Dzień 10 w strefie klocków kalendarzy adwentowych. Zaczynamy dzisiaj od Lego Friends. Znajdźmy, znajdźmy, znajdźmy! Nie, to 20. Gdzie jest dziesiątka? A tu na samym dole. No i prezent, moi drodzy. Proszę bardzo. Dwie identyczne skarpetki. Dobra, przejdźmy do Gwiezdnych Wojen. Proszę bardzo. Droida już mamy. I teraz nie będzie Lego Harry Potter po kolei. Chyba znaleźliśmy już naszego brakującą figurkę do tego zestawienia, którego już się pojawiły w dniach poprzednich, a jest to m.in. Ron w śmiesznym stroju. Dałem mu uśmiechniętą buźkę od razu. Taką delikatnie zmieszaną. Widzicie nadruk na torsiku, taki śmieszny dosyć strój. I nie, już tak zostanie. Mamy już ten, jedziemy z Lego City. Widzicie? Tu macie uśmiechniętą buźkę, nadruk pan policjant w kurtce skórzanej. Z tyłu od razu pokażę wam drugą buźkę oraz nadruk, fajny nadruk a la loga pożaru czy czegoś.
I zakładamy jej włosy. I dajemy oznakę policyjną z nadruczkiem. Tak się prezentuje nasza figurka. Oj, Ron nam poleciał. Poszedł na imprezę. I to jest dzień 10 kalendarza adwentowego. Tak się prezentują nasze rzeczy tego dnia. Zapraszam Was jutro 11.